Den Eingang gesehen von der Bahn. Über die Aufnahme jedes Mal gefahren.
Dzisiaj kolejny dzień w Locarnie. Pogoda troszeczkę się zmieniła. Ale jak na luty, to naprawdę w Szwajcarii nie jest źle. Locarno to najniżej położone miasto, szwajcarskie miasto i jedno z najcieplejszych miast w Szwajcarii. A teraz właśnie przechodzimy się promenadą nad jeziorem i sprawdzimy, czy działa kolejka linowa na pobliskie wzniesienie, gdzie wzniesione jest sanktuarium. Sanktuarium założone przez w XIII wieku chyba wcześniej albo później przez jednego z ojców kościoła. <laughs> Tak bym to nazwał. Zobaczymy. Latem tutaj są naprawdę ciepłe temperatury, jak na Szwajcarię przystało. I rosną tutaj jakże egzotyczne w Polsce palmy. Natomiast tutaj w Szwajcarii rosną. Locarno. W Locarnie językiem dominującym jest język włoski, a miasto kiedyś, dawno temu, było pod władaniem panów z Milanu, z Mediolanu. Stąd pewnie ten język włoski tutaj jest dominujący. I wydaje mi się, że też jest to jeden z języków tutaj w tym miejscu języków urzędowych, język włoski, ponieważ jest to region włoskojęzyczny. A przed nami jezioro Maggiore, Lago Maggiore, chyba dobrze wypowiadam. A jeśli nie, to mnie sprostujcie. W tym miejscu też byłem wczoraj w nocy. W tamtą stronę rozciąga się Grande Central, czyli taki główny Plac, chyba tak to należy tłumaczyć w wolnym tłumaczeniu. A teraz ja idę tutaj trochę do góry. Będę szukał kolejki linowej, która prowadzi na szczyt tego wzniesienia, tak mi się wydaje. Zobaczymy, czy to jest otwarte, czy to jest czynne teraz w lutym. A jeśli tak, to postaram się wyjechać na górę. Chociaż wydaje mi się, że na górze może nieźle piździć. Musimy czekać na zielone. O, jesteśmy przy kolejce. Sanktuarium Madonna della Sosa. Chyba dobrze tłumaczę, della Sasso. Zaraz będziemy wyjeżdżać na górę. Musiałem wrócić się po gotówkę z bankomatu. Hello, hello. I'm up and down.
720.
In down it's possible walk?
Yes.
Okay, only up.
Allora.
Only up.
480.
Yeah, okay, już. Moment.
80, 110 e 20.
Thank you. O, jesteśmy na miejscu. Mam bilet i zaraz jedziemy. Tak wygląda ta kolejka. Do zobaczenia, jak już ruszymy, i do zobaczenia na górze.
Das Hochkommen, das in dem Fall.
Ja. Ja, echt nass. Bin nie gefahren mit der Bahn.
Ja.
Immer nur gesehen das von hier, also über den Eingang gesehen von der Bahn. Über die U-Bahn bin ich immer gefahren. Kanada. Voll gutes Kanada.
Kanada in Kanada.
Schwarz. Aha.
Mario.
Ist du bei uns doch nicht? Nein, wir glauben, nein, es ist wieder nicht. Nee. Hä? Wenn wir da raus, bei Madonna del Sasso,
Madonna del Sasso, sì.
Ja, das Pinguin, ne?
Ganz Spiegel, ja. Ist mäßig.
Mhm. Dabei.
Kannst du den der 44 geht los, ne?
Arrivederci.
Arrivederci.
No to wyjechałem na górę. Jesteśmy na górze i widok na miasto. Na sanktuarium Madonna del Sasso. Grotto. Tutaj miasta i okolicy. A ja będę starał się znaleźć jakiś szlak, który prowadzi na dół. Bo zdecydowałem się wyjechać na górę, a na dół już będę chciał zejść. Ale zejdziemy tutaj niżej. Spróbuję zejść tutaj niżej do sanktuarium. Mam nadzieję, że tędy mi się uda. Są jakieś schody, są jakieś ścieżki. I zrobimy tu jeszcze kilka, zrobię tu jeszcze kilka zdjęć. Ale pogoda już dzisiaj nie jest taka ciekawa i przyjemna jak była wczoraj. A tam widzę, jest jeszcze kolejka do góry. Kolejka narciarska albo gondolowa. Może najpierw rozejrzę się na górze, a dopiero później zacznę tutaj schodzić. Mogę wejść jeszcze wyżej. Troszkę się wróciłem do stacji końcowej. A bo stąd są jeszcze ciekawsze widoki. Lago Maggiore, jeśli się nie mylę. Jezioro Maggiore. Dobrze, mam nadzieję, że dobrze wypowiadam. Locarna. I tutaj ten klasztor.
Del Sasso. Chyba tak. Spojrzymy na dół. Ja będę szukał szlaku na dół. Jakiejś drogi na dół. Starał się zejść tutaj. A co chyba nie jest takie proste. Będę próbował zejść tutaj tym asfaltem. A jeszcze kilka fotek. Fotki zrobione. I chyba nie ma sensu tutaj iść wyżej. Tu są chyba tylko hotele, rezydencje, apartamenty. A ja będę musiał szukać drogi na dół. Jeszcze spojrzę tutaj za ten zakręt. Co tam mamy? Cały problem w tym, że Szwajcaria nie jest w Unii Europejskiej i każde połączenie się z siecią danych, z internetem, tutaj strasznie dużo kosztuje, jeśli chodzi o kieszeń Polaka. Jak doskonale wiecie, kurs franka szwajcarskiego jest dosyć wysoki, a ceny tutaj nie należą do najtańszych. Tam już jest dalsza część tego miasta. Nie ma sensu iść wyżej, ale tam mnie zastanawia ta kolejka. Wy tego nie widzicie chyba. Między tymi budynkami jest, ale chyba jest nieczynna. Kolejka gondolowa. Ale sprawdzimy to. Spróbuję się jeszcze chwilę tam przejść, zobaczyć. A teraz sobie oglądajcie widoczki. Pięknie, zimowo. Jest jakieś kilka stopni na minusie tylko. Więc sam raz. Świetna pogoda na wędrówkę. Dla niektórych jest to fatalna. Natomiast wolę tak niż pełne słońce. No to słońce tutaj potrafi pewnie latem zaświecić.
Jezioro Maggiore. Maggiore chyba dobrze wypowiadam. Dobrze, poszukam jeszcze tutaj faktycznie tej kolejki. Niby się kręci koło, ale gondoli w ogóle nie widzę. Ale to by było coś. Wjechać tam na górę. A słuchać, jakby działało. Ale może gondole może faktycznie są tutaj wstrzymywane na czas załadunku pasażerów i dopiero ruszają. Gondole nie są na stałe przymocowane do liny. Ale to zaraz jest, jedzie i gondola. Jak tu się to wchodzi? A jeśli nie zdążę w tej chwili, to pojadę następną. Fotospot. Jakieś napisy po szwajcarsku. Ale jak to się... Nie, nie, nie. Gdzie to się wchodzi? Gdzie to się wchodzi? Z tej strony? Czy tam po schodach? Jak tu jest zejście? Więc sprawdzimy jeszcze tam. Wydaje mi się, że to może być tam. Cardada. Fotospot. Hop, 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 hop. Welcome. Hello, I want go to up and down. In the cart.
In this, yes? Okay, thank you. Musimy poczekać. Tak? Tak, to jest tylko taki fotospot.